Nie wiem, trochę głośno.
Petycja w sprawie podjęcia działań zapobiegających utworzeniu na terenie miasta Łuków ośrodka dla nielegalnych imigrantów. Działając w imieniu własnym Klubu Gazety Polskiej w Łukowie oraz mieszkańców ziemi łukowskiej, kierując się troską o bezpieczeństwo mieszkańców, porządek publiczny, a także mając na względzie zobowiązania wynikające z Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz ustaw regulujących funkcjonowanie jednostek samorządu terytorialnego, składam niniejszą petycję w interesie publicznym w sprawie podjęcia działań zapobiegających utworzeniu na terenie Łukowa ośrodków dla nielegalnych imigrantów. Podstawa prawna. Nasza petycja znajduje umocowanie w artykule 63 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej zapewniającym każdemu prawo składania petycji w interesie publicznym. Artykule 18b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, który pozwala radom gmin podejmować uchwały w sprawach istotnych dla mieszkańców. Ustawie z dnia 11 lipca 2014 roku o petycjach umożliwiających składanie petycji w sprawach dotyczących interesu publicznego. Żądanie. Wzywamy organy samorządu miasta Łuków do podjęcia uchwał wyrażających stanowisko sprzeciwu wobec tworzenia na terenie miasta Łuków ośrodków dla osób przebywających na terenie Rzeczpospolitej Polskiej nielegalnie. Wydania stanowiska samorządu miasta Łuków sprzeciwiającego się relokacji nielegalnych imigrantów skierowanego do centralnych organów Rzeczpospolitej Polskiej. Niewyrażania zgody na udostępnianie nieruchomości miasta Łuków na cele związane z nielegalnie przebywaniem osób na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Uzasadnienie. Nielegalna imigracja stanowi istotne zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego, stabilności społecznej oraz integralności terytorialnej Polski. Tworzenie ośrodków dla nielegalnych imigrantów, również relokowanych z innych obszarów Unii Europejskiej, może prowadzić do wzrostu zagrożenia terrorystycznego, eskalacji przestępczości oraz destabilizacji społecznej, co pokazują doświadczenia innych krajów europejskich. Nieuregulowany napływ cudzoziemców, niezweryfikowanych pod kątem zagrożeń bezpieczeństwa, może skutkować infiltracją grup przestępczych mogących działać na szkodę lokalnej społeczności i szkodę państwa polskiego. Zgodnie z artykułem 5 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej państwo polskie ma obowiązek strzec niepodległości, integralności terytorialnej oraz zapewnić bezpieczeństwo obywateli. Te obowiązki powinny realizować również jednostki samorządu terytorialnego. Niedopuszczalne jest, aby jednostki samorządu terytorialnego, działając wbrew woli społeczności lokalnej, godziły się na działania mogące stanowić zagrożenie dla mieszkańców.
Mając na uwadze powyższe oraz obowiązek organów administracji publicznej do działania na podstawie i w granicach prawa, artykuł 7 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, zwracamy się do Pana o wykorzystanie wszelkich norm prawa w celu niedopuszczenia do organizowania na terenie miasta Łuków ośrodka dla nielegalnych imigrantów. Wezwanie do odpowiedzi. Zgodnie z artykułem 10 ustęp 1 ustawy z dnia 11 lipca 2014 roku o petycjach, petycja powinna być rozpoznana bez zbędnej zwłoki. Ze względu na istotę poruszanej kwestii oraz jej duże znaczenie dla mieszkańców oczekuję pilnej odpowiedzi na wszystkie poruszone zagadnienia. Ponadto informujemy, że zamierzamy poinformować opinię publiczną i media o decyzjach lub ich braku w tej sprawie. Dziękuję.